Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Moi drodzy, Polski Ład to nie tylko największa w ostatnich latach podwyżka składek zdrowotnych, głównie dla przedsiębiorców, dla jednoosobowych działalności, dla spółek osobowych, ale to również szereg pomniejszych i pośrednich podwyżek podatków, o których z powodów oczywistych mówi się dużo mniej. Nie są one z całą pewnością tak medialne jak podwyżka składki zdrowotnej, nie są tak opisywane, tak komentowane, ale warto wiedzieć o nich, że one również istnieją, bo grosz do grosza rząd te nasze pieniądze nam cały czas stara się zabierać. Temat, który chcę dzisiaj z Wami omówić, dotyczy sytuacji, gdy pracownik zużywa czy wykorzystuje na cele osobiste, na cele prywatne samochód, który jest własnością czy na podstawie jakiejś innej umowy jest w dyspozycji pracodawcy. Od kilku lat mamy przepisy i one są akurat bardzo dobre, które mówią, że pracownik, który ma do dyspozycji na cele prywatne samochód służbowy, ma z tego tytułu naliczany pewien comiesięczny stały przychód. I to jest akurat bardzo zdrowe rozwiązanie, bo dzięki niemu nie trzeba, tak jak było jeszcze wiele lat temu, czy kilka lat temu, określać, jaka jest wartość rynkowa samochodu, ile kosztuje wynajem danego samochodu na miesiąc. Tego problemu nie ma, po prostu w roku 2021 jest tak, że pracownik, który ma do dyspozycji samochód służbowy na cele prywatne, co miesiąc ma do listy płac dopisywany pewien przychód zryczałtowany. Jest on oczywiście podstawą naliczenia podatku dochodowego i składek ZUS-owskich, społecznych, zdrowotnych. I jak to wyglądało? Do końca roku 2021 taki przychód wynosił 400 zł bądź 250 zł. Zapytacie, skąd ta różnica? No, jeżeli mamy samochód o pojemności silnika do 1,6 litra, czyli do 1600 cm3, to mieścimy się w tym niższym przychodzie 250 zł. Jeżeli jednak mamy do dyspozycji prywatnej, służbowy samochód o pojemności silnika przekraczającej 1600 cm3, to będziemy załapywali się na ten wyższy ryczałt 400 zł. Informację, jaką pojemność silnika ma nasz samochód, bez problemu znajdziemy w dowodzie rejestracyjnym. Natomiast, moi drodzy, co się zmienia? Od roku 2022 w ramach tak zwanego Polskiego Ładu teoretycznie dalej będziemy mieli dwie wartości, 250 zł i 400 zł. Dalej będą one w jakiś sposób oparte o pewne parametry mechaniczne samochodu, z tym, że będą te parametry inne. Zwróćcie uwagę, od roku 2022 ustawodawca nie będzie posługiwał się już pojemnością silnika, a mocą silnika. I tutaj dla samochodów o mocy do 60 kW, podobnie moc silnika jest w dowodzie rejestracyjnym wpisana. 60 kW to jest około 84 konie mechaniczne. Przeliczam to na inną jednostkę, bo najczęściej o samochodach rozmawiamy w ujęciu koni mechanicznych, więc samochody do 60 kW, czyli do 84 koni mechanicznych, będą wiązały się ze zryczałtowanym przychodem 250 zł po stronie podatnika, beneficjenta, pracownika. Samochody o mocy wyższej niż 84 konie, będzie to przychód 400 zł miesięcznie. I na pierwszy rzut oka nic się, moi drodzy, nie zmienia. Używamy jakiegoś parametru, tutaj był pojemność silnika, tutaj jest moc silnika, kwoty w zasadzie te same, powiemy, jakaś techniczna, kosmetyczna zmiana, ale nie do końca tak jest, moi drodzy.
Bo o ile na rynku, mówię o tych samochodach masowych, które często są wykorzystywane przez pracowników czy przedstawicieli handlowych, jest bardzo dużo samochodów o pojemności do 1,6 litra, tych samochodów bym nawet powiedział, że jest chyba większość na polskich drogach, to jak spojrzymy na parametr mocy, to okazuje się, że samochodów o mocy do 84 koni mechanicznych jest dużo mniej. Czyli oznacza to, że te osoby, które mają samochody powiedzmy o dużym silniku i o mocnym silniku, w zasadzie nic nie stracą, nie zyskają, dalej będą mieć co miesiąc 400 zł dopisywane do listy płac. Osoby, które mają te samochody naprawdę te klasy miejskiej, takie najmniejsze samochody, jakie czasami możemy w mieście spotkać, też się pewnie nic tutaj nie zmieni, bo i pojemność silnika, i moc tych samochodów będzie wskazywać na te 250 zł, ale gro samochodów, gro podatników, którzy mają samochód, który ma pojemność do 1,6 litra, na przykład 1,5, 1,4 litra, to bardzo często te samochody mają moc trochę wyższą niż 84 konie, na przykład 90 koni, 100, 115 koni. I te osoby zapłacą więcej, bo one z 250 zł przeskoczą na 400 zł od 2022 roku, dlatego że ich samochód co prawda spełnia definicję niewielkiego litrażu, czyli jest do 1,6 litra, ale moc tego samochodu będzie już mieściła się w tej wyższej widełce. Czyli zwróćcie uwagę, jest to taka ukryta podwyżka podatków. Dużo osób będzie musiało po prostu płacić troszeczkę wyższe podatki, troszeczkę wyższe składki społeczne czy zdrowotne, bo bazując na innym parametrze silnika, ich samochód będzie mieścił się już w tej drugiej widełce. Oczywiście ktoś powie, że dalej nie ma tragedii, no bo czy 250 zł, czy 400, przecież podatnik, pracownik de facto tylko podatek i składki płaci od tej kwoty, od tej różnicy 150 zł, więc mogą to nie być jakieś kolosalne podwyżki, no ale będą. Jednak będą to jakieś podwyżki, może nie kolosalne, ale jeżeli przełożymy nawet kilkanaście złotych miesięcznie więcej do budżetu, czy kilkadziesiąt razy, powiedzmy kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy podatników co miesiąc, no to robią się już z tego całkiem spore kwoty. A jak pomyślimy, że za to będziemy płacili 20 zł więcej, tu paliwo troszeczkę drożeje, tu prąd, tu gaz, tu jedzenie, no to okazuje się, że w tym naszym prywatnym portfelu na koniec miesiąca tych pieniędzy jest troszeczkę jednak mniej. Także moi drodzy, to tyle. Chciałem wam tylko krótko i szybko pokazać, że Polski Ład to nie tylko podwyżka tych spektakularnych podatków, o których wszyscy widzimy, trąbimy i słyszymy i tym żyjemy, ale to jest też szereg mniejszych zmian, o których również za chwilę będę mówił w kolejnych odcinkach, w kolejnych nagraniach, gdzie też te podatki będą wzrastały w sposób bardziej ukryty, mniej transparentny, ale równie dotkliwy. To tyle. Jeżeli filmik wam się podoba, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, cieplutko, do zobaczenia.